Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Forever i zapraszam Was do kolejnego skromniutkiego materiału na moim kanale. Moi drodzy, ostatnio wrzucałem dla Was filmik, w którym wspominałem o nowym anti-cheacie. To się tyczy, że tak powiem, tej nakładki, czyli interakcja z CSGO, gdzie w wersji beta wprowadzili zmianę odnośnie wersji tak jakby bezpiecznego grania. Wszystko mówiłem w tamtym filmie, teraz nie będę tego powtarzał z powrotem. Dla pokazania, że to jest akurat ta wersja beta, jest to ten Secure Launch i taka mała zmiana, teraz NetGraph jest wersją, można powiedzieć, taką podstawową. Zobaczcie, że w buildzie tym beta NetGraph ma value 1, czyli nie mogę tego wyłączyć, czy chcę, czy nie chcę, NetGraph musi być. No i pomyślałem sobie, że kurde, skoro są nowe zmiany anti-cheata, tak, jest nowy Overwatch, bla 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 bla, no to może właśnie tego Overwatcha zrobię. No i tutaj pobrałem pierwsze demko, także do tego demka sobie od razu, moi drodzy, przejdziemy. No i też widziałem komentarze, że w tej wersji beta, jeśli zagra się matchmaking, no to na cheaterów powiedzmy się nie trafia, tylko trafia się na takich strasznie słabych graczy. No i zobaczcie, jakich tutaj graczy mamy. Rzucają sobie smoki pod siebie, flesze pod siebie. Nade jakiś taki w sumie nie wiadomo po co. Mamy suspekta, który ma wspomaganie celowania. To jest pierwsze demko na tej becie. Chciałem tylko zobaczyć, czy mogę po pierwsze ściągnąć Overwatcha. Ściągnąć dałem radę. Zobaczyłem, jakie to jest demko. Patrzę train, mówię, kurczę. Nie, nie Mirek, nie Dust 2, nie Cache, tylko train. Mówię, dobra, no zobaczymy, co tutaj się dzieje. Zobaczyłem tylko pierwszego aimlocka, wyłączyłem demko i stwierdziłem, że to będzie dobry materiał overwatchowy właśnie pod ten filmik. No i tak, mamy, można powiedzieć, że jest to Overwatch 2.0 z nowym, nie wiem, czy można nazwać nowym anti-cheatem, ponieważ ten anti-cheat cały czas tam jest ulepszany. O czym Valve oczywiście... Co on strzelił? Zobaczcie, że on w ogóle na tym diglu tak jakby tego aima nie miał. Tamten nawet nie wychylił ze ściany, aż i zza tego wagonu. A ten nagle taki strzał ostrzegawczy. Taki bum, ty uważaj, ja tutaj jestem. Ja jestem cheater, ja tutaj siedzę. Nie przychodź do mnie, nie podchodź bliżej, bo dostaniesz bańkę. To jest... Aha. Widzę, że cały czas leci z tym samym schematem. Czyli leci Ivy. <laughs> O kurde, to się nazywa czas reakcji. Założę się, że on jest sam zdziwiony, jak ten aimbot działa. Nie wiem, jakich uczuć on doznaje, grając na tym, co on gra.
I właśnie, też tak się zastanawiam. Jeśli te matchmakingi w tej wersji beta, jeśli te MM-y są ważne, a nie mam takiego jakby potwierdzenia, ładny wallhack też, nie? I tak, jeśli wygramy mecz i awansujemy i ta ranga tak jakby zostanie nam w oficjalnej wersji, to czy na przykład jak ludzie się tutaj, można powiedzieć, głupio odpalają, że ściągają sobie cheaty, bo myślą sobie, że a beta, może nie będą sprawdzać, może jakoś ujdzie mi to na sucho i właśnie na tej becie się odpalają, to oni myślą, że tego bana nie wyrwą. Co do rang i awansów i tam spadków z rangi, nie mam żadnego potwierdzenia w tym, że jeśli zagracie mecz i wygracie i dostaniecie awans, no to ten awans, tak jakby wyjdziecie z tej bety i wejdziecie do normalnego CS-a, czy ta ranga po awansie wam zostaje w tej oficjalnej, wiecie, wersji. Jeśli tak, no to ban w becie, no to wiecie, no kurde, no w becie, nie w becie, no to będzie też ban w CS-ie. A to też byłoby w sumie logiczne, bo bana dostaje się na konto i macie na profilu Steam dni od ostatniej blokady VAC, tyle. No i kurde, czy to beta, czy to nie beta, ten vac tak czy siak to powinien obejmować. A może ludzie w swojej niewiedzy właśnie ściągają sobie jakieś darmowe pierdy do tego CS-a, no i oto owoc tych pierdów darmowych. Mamy gościa z aimbotem, mamy gościa z wallhackiem. Aha, mamy gościa z bunny hopem. Zobaczcie, kurde, to jest... Dobra. Odwrócił się tyłem, odwrócił się bokiem, sobie bunny hopował bez żadnych strafe'ów. Taki hashtag W do przodu i bunny hopujesz. Aż dziwię się, że z takim aimbotem nie ma 100% headshotów. Masakra. Ładna czapka, różowa, pasuje ci. Także rundka kolejna. Zobaczymy sobie też kolejne demko, jakie tutaj Gaben nam zaoferuje. Mam nadzieję, że tylko to będzie coś ciekawego. Tam wydawało mi się, że mieli bota chyba przez chwilę, bo jednego wyrzuciło. I tutaj tak jakby tego aima nie było, no nic tak jakby za niego nie strzelało. O, i tutaj nagle, nie wiem, czy on sobie jakoś testuje, konfiguruje tam z czasem, czy może ma ustawiony pod przycisk i postanowił sobie, nie wiem, bez aima pograć trochę. Ale dostał wciry, więc wydaje mi się, że teraz będzie z przyciskiem.
No, jest przycisk, co tam. I to jest typowy taki facet, który no jakąś tam dumę chce swoją zachować i jak dostał w maskę raz, to już dalej odpala się po prostu. Bez tych cheatów dostaliby w gonga do zera po prostu. No i teraz znowu sobie wyłączył. Widzieliście? Są dwa sposoby strzelania tego gościa. Czyli jeden taki, gdzie po prostu zakładam, że przyciskiem sobie odpala tego aimbota i nawala same headshoty. Ale jak już widzi, że idzie mu za dobrze, że rundę wygrywają, no to nagle sobie odpuszcza, no i gra bez. W ogóle patrząc, a patrzcie tutaj też na samym dole, jest numer wersji, jest tutaj pokazane beta 32 tick. I wracając do Overwatcha, patrząc na wyniki 1-10, gdzie 10 ma on, jego drużyna, no to mógłby kurde sobie chociaż odpuścić tym antyterrorystom, a nie jakieś tam kosy, jakieś tam chamskie aimy. No nie wiem. Czy według was jak gracie na gościa, który cheatuje, to wolicie jak dostajecie w tyłek 16-0, czy wolicie jak daje wam szansę? To znaczy złudne szanse, no bo przegracie powiedzmy 16-14, ale tak czy siak on wygra. Według mnie, ja osobiście bym wolał przepierniczyć taki mecz do zera, szybko, schludnie, żebym nie tracił czasu, no i wtedy mogę albo gram nexta, albo po prostu daję sobie spokój na jakąś godzinę, dwie, odpocznę sobie, no i przygotuję się na dalszą grę. No bo jak wygram, znaczy jak przegram 16-14, no to stracę więcej kurde czasu. On da mi złudne nadzieję, że a może jednak uda się zremisować. Aż w końcu na tę ostatnią rundę, czy tam dwie, odpali się tak, że nawet nie zdążę go zobaczyć i już po prostu oglądam powa swojego teammate'a. Lepsze jest chyba przegrać szybko, 16-0, żeby nie tracić czasu. Bo grając na cheatera to jest strata czasu.
No i taką też zasadę widzę, że stosuje pan z numerem 2, kiwi. Kręcę się jak kiwi. I wcale mnie to nie dziwi, że kręcę się jak kiwi. Kiwi to jestem ja. No. Oj, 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 panie, żeś pan strzelił za szybko. Aż się musiał spojrzeć w ścianę, walnął pewnie czołem w mur i stwierdził, nie, to nie ja, ja tak nie strzelam. O, teraz się poprawił. Kurde, ciekawe co jest za tymi drzwiami. Nawet nie zwróciłem na to uwagi. A to chyba będzie ostatnia rundka, tak mi się wydaje. Patrz, Digielka znalazł ze skinem. Wow, jaki skill. Jedyny jaki zobaczy. Także aiming jest, vision jest. Other jumping skrypty były i griefing insufficient evidence. Także jeśli myśli, że na tej becie nie dostanie bana, no to się chyba myli. Demko pobrało się błyskawicznie, dosłownie nawet nie minęły 2-3 sekundy i już miałem demko pobrane. A to dlatego, że to jest Wingman na skrzydłowym. Oj, coś czuję, że dobrze, że nie grałem dzisiaj Wingmana, bo to tam po CT mógłbym być ja. Mam tutaj pretendenta do jakiegoś WH, bo strzela w ścianę, nawet nie wiedząc, że gość jest na milimetr blisko. Coś czuję, o. Chciałem powiedzieć, że coś czuję, że aim jest odpalony teraz. Ale to tak się przykleił, tak się skleił, tak dosłownie zassał się jak czarna dziura tym celownikiem. O kurde. I to jest to, co mówiłem wcześniej na tym trainie. Jest 3-3. Czyby CT w tym czasie się... Aha, dobra. Wyłącz to, rzuć to! No co za... Wyłącz to! <laughs> Aha, C to już się nie pierniczy w tańcu. Shark został, bota ma. Smutne życie na solo skrzydłowym. Bot ship. Zrobił pip. Okej. Także tutaj chyba raczej nie ma nic ciekawego do oglądania. O. Zabił się. Dobra, to co? Zostawiamy to demko i lecimy zaraz do następnego, bo szczerze nie chce mi się tego oglądać. Wiadomo, jaki jest werdykt. Także lecimy hip hip hooray do szybkiego kolejnego demka. No i moi kochani, mamy tutaj Kesha. Gościu z kosą.
Freehand. M9. Czy on tutaj trafił przez przypadek? Nie wiem, mam taką nadzieję, że jest tutaj w tym Overwatchu przypadkowo. Że przeciwnicy mieli jakiegoś rage'a i zreportowali go. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. W każdym bądź razie facet kostkę ma spoczko. Zobaczymy właśnie, jakie... Może jego teammateci go zreportowali też. Też jest taka możliwość. Mhm. Można i tak. On sobie też może jaja robi. Chociaż 10 fragów ma. Najmniej w swojej drużynie. A nie zamykam. To się plantowało paki. Z tym gościem, którego boostuje, on są chyba jacyś teammateci. Sheep i chyba Suspect. A nie, Lamp, sorki. O, Sheep właśnie gryzie piach. Kurde, może też Lamp dostał reporta, możliwe, że nie wiem, za griefing im walnęli, dali reporty. Wiecie, może teamowo nie chcą grać. Może jakieś tam wyzwiska lecą. Smochang poleci na ten, na konekta, zaraz zobaczymy. No, wybuch w konektorze, nieźle.
I'm starting the fire.
Mhm, dobra. Kurde, nie może wskoczyć na niego? Chyba, że się kucać, kurde, nie chce. <laughs> Kałaszek Aquamaryna, jeju. Bardzo fajny skin, ale dawno nie widziałem go. Jak był ten skin wprowadzany dopiero co w skrzynkach, to był mega rarytasem. Na tamte czasy był najpiękniejszym kałachem. Teraz to no, również jest ładny, ale wiecie, jest dużo innych ładniejszych kałachów. W tej rundzie zdobył, jak dobrze widziałem, dwa fragi. Headshot percentage 10%, tragedia. Ale wiecie, mógł dostać tutaj po prostu reporta nie za to, że jakiegoś tam aimbota ma, nie za jakieś tam wallhacki, nie wallhacki. Ale może za griefing. Poczekamy, zobaczymy. Rundkę wygrali sobie. CT Forza zagrało. Dobra. To chyba coś mu nie pykło z tym smokiem. <laughs> Czemu on nie skakuje? Ten go boostuje. Boi się? Nasz suspekt cyka się. Nie wie o tym pod nim. Kompletnie nie ma zielonego pojęcia. <laughs> I tamten spod boosta dał info właśnie, że jest na booście. Gościu wychylił z białej, no i cyk. Jak wam się podoba koska? Myślę, że gościu jej nie straci po tym demku. No bo za co? Griefingu jako takiego tutaj nie widzę. Ale zobaczył go. Znaczy zobaczył ich, czy się tam boostują. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak są rozwiązywane takie sytuacje, kiedy chcecie reportować gracza i za nadużywanie czatu głosowego albo czatu tekstowego. Czy jak dostaną takie reporty, to czy oni też lecą do Overwatcha i ja takie demko muszę oglądać? Bo skąd ja mam wiedzieć, czy on tam wyzywał jego matkę, ojca, czy coś, co oni w ogóle tam pisali na czacie? Skąd ja mam to wiedzieć? Mamy oceniać tutaj grę, a nie czat. Kurde, jeszcze tego, żebym patrzył, co oni tam, znaczy jak on gra, czy on celuje przez ścianę, czy nie, czy on może wiedzieć o kimś, czy nie, czy mógł dostać info. Jeszcze mam w międzyczasie czat czytać. Dobrze, że czatu nie ma. Masz takie Overwatch jedno demko, to można, trzeba byłoby po prostu, nie wiem, ze 3 razy oglądać. No spoko, wiedział już, gdzie jest wcześniej. Chyba za griefing mógł dostać. Torus się fochnął, <laughs> poszedł na B. Możliwe, że oni po prostu siebie cisną nawzajem. Czy on rzuci Icebergowi flesza pod twarz? Patrzcie, blokuje go, żeby nie mógł cofnąć. Co za menda. To griefing poleci. Griefing poleci, bo też ja nie muszę mieć wiedzy, czy on gra z kolegą, czy nie. Czy oni się znają i robi to dla jaj. Oceniam to, co widzę. Blokował go, wcześniej zabił Torusa. Tego blokowanym idzie, żeby gościu, żeby CT go obił, żeby tamten nie mógł cofnąć. Leci reporcik za griefing. No jest frag. I tutaj tylko to. Nie wiem, czy tam po prostu na czasie jakieś jazdy mają dziwne. Wyzywają się. No bo fragowo i jeśli chodzi o movement, o grę jako grę w CS-a, słabo to wygląda.
No ale zobaczmy. Jak na razie to tylko zmiany broni, zmiany na nóż. Jakieś skany, jakieś tam full auto. Bulldog dawno nie żyje i wszyscy go tam cisną jeszcze jego zwłoki. <laughs> Dobry mołotow pod swojego. Okej. Mieliśmy tutaj mały symulator podkładania paki. Nie wiem jak wy, ale denerwuje mnie ten facet. Ten gracz. Nic dziwnego, że za griefing dostał. Ja też mu dam raporcika za griefing tutaj. Swojego strzela. Aj panie, masakra, masakra. Dobry smoke. Szkoda, że niezbyt beznadziejny smoke. Co on w ogóle tutaj ma kryć? To już nie był griefing, to już bardziej wina Iceberga, że wleciał mu pod celownik. To był akurat chamski <laughs> zbieg okoliczności. Ale to, co on robi, to jest griefing. Wiem, że wygrywają 15-8. Czaję, kumam, ok? Ale czy wygrywasz, czy przegrywasz, takie rzeczy nie powinno się robić. Wiem, jestem zbyt poważny, kurde, staroświecki, stary dziad. Nie potrafię się bawić już w CS-ie. Tylko powaga. Full powaga, full focus. Nie ma żadnego fanu z gry. No, jaja sobie robię oczywiście. No ale widzicie jego grę po prostu. Nie wiem, co on za tą beczką chowa, tego kałacha. Nie wiem. Pokaż panie skilla. Weź tutaj chociaż coś ustrzel. Wie, że jest dwóch na A. Fajnie chciał to zrobić, że po schowaniu się tamtego CTK z tym scoutem patrzył sobie od razu plecy. No bo wiecie, jeśli gościu tam strzeli, no to są automatycznie plecy robione. Aim nic, to nic, to nic, ale griefing yes of course, my friend. Także to było na tyle, jeśli chodzi o Overwatche na becie. Pierwszy raz robię w ogóle Overwatcha w wersji beta CS-a.
Możliwe, że to jest Overwatch 2.0 beta, kurde. I takie demka będziemy oglądać, jak ta beta się skończy. Masakra. Także jeśli chcielibyście więcej tych Overwatchów właśnie z bety konkretnie, i zobaczymy też może sobie, czy będą jakieś zmiany, może netgraph wyłączą w końcu, bo tak ciężko się skupić i tam wczytać w te statystyki na dole. Także dajcie znać, piszcie komentarze, subskrybujcie ten kanał. Dzięki serdeczne za wszystkie łapeczki w górę. Zostawcie ich tyle, ile możecie, tyle, ile dacie radę. Ja się z wami żegnam i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!